Trzy czwarte z tego, co ksiądz powiedział, jest nieprawdą. Właściwie powinienem zacząć od prostowania. Nie będzie żadnego referatu. Natomiast bardzo mi się spodobał zaproponowany przez tego czcigodnego księdza, i to jest jedyna prawda z tego, co powiedział, tytuł tej refleksji: Problemy z kadrowaniem. Zacznę od takiego małego obrazka, jeśli Państwo pozwolicie, mianowicie prowincjał jednego z zakonów, z premedytacją ukryję nazwę, poprosił mnie na spotkanie, które było dniem skupienia księży z tego zakonu, współtworzących ten zakon na południu Polski. No i zaproszenie było mniej więcej podobne, tylko było takie, takie mniej więcej. Niech ksiądz biskup przyjdzie i powie coś o synodzie. Coś o synodzie. Bardzo fajnie. Więc nie byłem na synodzie, nie mam bladego pojęcia o tym, co się tam działo. Ten mnie prosi, przyjdź i powiedz coś o synodzie. Więc przyszedłem i mniej więcej było pięćdziesięciu księży w różnym wieku. Ze dwóch było moimi profesorami jeszcze z czasów seminaryjnych. Pytam, kto z księży jest zaniepokojony tym, co się działo na synodzie? Mniej więcej dziewięćdziesiąt dziewięć procent podniosło rękę do góry. Następne pytanie było, kto z księży przeczytał wykład księdza kardynała Kaspera, który zainicjował debatę przed synodem? Nikt. Kto z księży przeczytał Instrumentum Laboris na synod? Jeden. Kto z księży przeczytał przesłanie synodalne, ewentualnie taki tekst, który poruszył bardzo podobno, to streszczenie debat synodalnych przygotowany przez kardynała Erdę? Dwóch. I to mi bardzo dało do myślenia, bo to oznacza, że tak naprawdę nie wiedza, ale pewna emocja, jaką mają w odniesieniu do synodu, jest stworzona wyłącznie przez media. I wszystko jedno jakie media, które czytają od lewej do prawej, ale wszystkie, cokolwiek czytają, wytworzyło w nich akurat takie przeczucie, że Kościół jest na jakimś dramatycznym zakręcie. Jest coś, co każe się bardzo niepokoić kondycją Kościoła i ojców, którzy się spotkali na synodzie. Niemniej mówię ten przykład nie po to, żeby dokładać tym księżom, broń Boże, nie ma, to nie jest dzisiaj miejsce po temu. Natomiast to jest ewidentny dowód, jak, jak ważne jest to, co Państwo robicie. Dlatego, że nawet w sytuacji tak intrygującej, w temacie tak istotnym jak, jak, jak rodzina i Ewangelia rodziny, okazuje się, że absolutna większość duchownych wiedzę na temat tego, co się dzieje, czerpie z mediów.
Pytania, które mają, są pytaniami, które Państwo stawiacie. Emocje, które mają, są emocjami, które Państwo przelewacie na papier albo do kamery. I odpowiedzi, które stawiają, też są takie, jakie Wy im podpowiadacie. Więc yy, mówię o tym tylko dlatego, żeby pokazać naprawdę, yy, jak ważne jest wasze rzemiosło. Nie będę używał słowa powołanie, ksiądz jest pobożniejszy ode mnie. Niezależnie od tego, jak to nazwiemy, to, co robicie, jest niesłychanie ważne. I waga tego, co robicie, zaczyna się na poziomie pytań, które stawiacie. I, i a propos tych pytań, chcę się odwołać do książki, którą jak kupiłem, to wiedziałem, że będę z niej coś cytował na tym spotkaniu, tylko nie wiedziałem jeszcze, który fragment. To jest dziennik z getta Janusza Korczaka. I y, Janusz Korczak, y, otwierając drugą część tego dziennika, mówi tak: dzisiaj jest poniedziałek, od ósmej do dziewiątej będzie miał miejsce czat z dziećmi ze schroniska. Nie wiedziałem, że w ogóle już wtedy takie słowo było znane jak czat. Każdy, kto chce, jest zaproszony, każdy, kto chce przyjść, pod warunkiem, że nie będzie przeszkadzał. Zasugerowane pytania przez dzieci. Tak, przez tych dwustu wychowanków, których ma Korczak u siebie w schronisku w getcie. Zasugerowane pytania. Posłuchajcie Państwo, bo się zdziwicie. Jest dwadzieścia tematów. Emancypacja kobiet na pierwszym miejscu. Drugie, dziedzictwo. Trzecie, samotność. Czwarte, Napoleon. Piąte, co to jest obowiązek? Szóste, o zawodzie lekarza. Siódme, wspomnienia Amiela. Ósme, wspomnienia starego doktora. Dziewiąte, Londyn. Dziesiąte, Mendel. Jedenaste, Leonardo da Vinci. Dwunaste, Fabre. Trzynaste, zmysły i rozum. Czternaste, geniusz i otoczenie, wzajemny wpływ na siebie. Piętnaste, encyklopedyści. Szesnaste, czym się różni warsztat pisarzy? Siedemnaste, narodowość, naród, kosmopolityzm. Osiemnaste, symbioza, współżycie. Dziewiętnaste, zło i złośliwość.
Dwudzieste. Wolność, przeznaczenie i wolna wola. Dwadzieścia pytań dostał od dzieci. Teraz komentarz Korczaka jest taki. Kiedy byłem wydawcą małego przeglądu przed wojną, to tylko dwa tematy wydawy, wydawały się atrakcyjne dla młodych ludzi. Komunizm i problemy seksualne. I teraz jego komentarz dodatkowy. Niegodziwe lata przedwojenne, zasługujące wyłącznie na wstyd. Szkodliwe, destrukcyjne, prymitywne. Przedwojenne lata. Kłamliwe, obłudne, przeklęte lata. Życie nie było warte tego, żeby je żyć. Plugastwo. Zastane, śmierdzące plugastwo. Potem przyszła burza, oczyściła powietrze, uczyniła oddychanie łatwiejszym. Jest więcej tlenu. To jest dość porażający tekst, bo on jest pisany w getcie. To dla, powód, dla którego ten tekst przytaczam, jest taki, że świeżość oddechu bierze się z ilości i z jakości zadawanych pytań. I niewątpliwie jest tak, że można się zdumieć, czytając tę listę pytań dziecięcych, jakie dostaje stary doktor w getcie. I one mają się nijak do tych pytań, które on podpowiadał młodym, dokąd był wydawcą małego przeglądu. Się okazuje, że z tych, z tych pytań, które on im podpowiadał, żadne nie pada w tej rozmowie, która będzie dodatkowo niewątpliwie bardzo intensywna, bo myślę, Państwoście zauważyli, że dał sobie godzinę na to, żeby z tymi młodymi ludźmi na te dwadzieścia tematów porozmawiać. Ale jakość życia, świeżość życia, oddychanie w życiu zależy od jakości pytań. I to dotyczy wszystkiego, i to dotyczy też yy, tematyki, którą Państwo dla wielu powodów od czasu do czasu się zajmujecie i którą, która jest nam bliska, mianowicie wiara, Kościół. I tu bardzo się liczy jakość i różnorodność pytań, jakie się stawia tej rzeczywistości. Szukałem przykładu, jaki by można podpowiedzieć. Wydaje mi się bardzo z jednej strony prosty, a z drugiej wymowny przykład narracji ewangelicznej, bo jednak jakie pytania powinniśmy zadawać w obszarze religii, a już zwłaszcza chrześcijaństwa, to jednak bardzo dobrze podpowiada nam narracja ewangeliczna czy biblijna w ogóle. Chodzi mi o jedno wydarzenie, cudowne rozmnożenie chleba.
Czternasty rozdział Mateusza czytamy tak, że Jezus na pustkowiu zobaczył wielu ludzi, ogromny tłum, ulitował się nad nimi, uleczył ich chorych. I potem jest mowa o tym, że także ich nakarmił, rozmnażając chleb i ryby. To jest czternasty rozdział Mateusza. O tym samym pisze Marek w szóstym rozdziale. I mówi tak, zobaczył ich na tej pustkowiu, ulitował się nad nimi, bo byli jak owce nie mające pasterza. I zaczął ich wiele nauczać. Nie ma mowy o tym, że im uzdrowił chorych, tylko że odczytał problem, który mają w ten sposób, że potrzebują nauczania. I to ogromnego. Zaczął ich wiele nauczać. Bardzo ciekawe, że za tym, za tym zamysłem Marka poszedł pierwotny Kościół z taką interpretacją, że ten posiłek, który Jezus rozmnożył, ma znaczenie symboliczne. Że te pięć chlebów, które Jezus dawał, to jest symbol Tory, pięciu ksiąg Tory, a dwie ryby to jest symbol psalmów i proroków. Więc właściwie to, co im dał do spożycia i do zjedzenia, to jest cała Biblia hebrajska, czy to, co nazywamy Starym Testamentem. Jezus własnymi rękami podał im Stary Testament do jedzenia i nie byli w stanie tego przejeść, zostawili dwanaście koszy pełnych worków. Ostatni to wydarzenie relacjonuje Jan w szóstym rozdziale. I u Jana cudowne rozmnożenie chleba jest tylko i wyłącznie zapowiedzią Eucharystii i tego, że Jezus nie będzie ich karmił ani cudami, ani słowem, tylko sobą samym. Tylko sobą samym. I refleksja jest taka, że jeśli człowieka ma cokolwiek nasycić, jeśli jest coś, co może odpowiedzieć na jego wewnętrzny głód, to jest to komunia osobowa, nie? Relacja osobowa głęboka z Jezusem Chrystusem. To samo wydarzenie na trzy sposoby pokazane, z coraz dalej idącymi pytaniami, coraz dalej, głębiej, właśnie aż po to, co jest istotą samej religii, samego chrześcijaństwa, czyli spotkanie osobiste z Jezusem. Tak sobie myślę, ten przykład jest niezły, bo on pokazuje tak, że po pierwsze nie jest tak, że za każdym razem musi być ta sama narracja. Dlaczego wszyscy mają tak samo pisać o tym samym?
A to jest dość powszechne, mam takie wrażenie, że już właściwie co bym nie otworzył, to to samo mogę przeczytać o rozmaitych wydarzeniach w Kościele. Żaden z tych trzech ewangelistów nie ma pomysłu, że jego wykład tego, co się wydarzyło, jest jedynym sensownym i, i jedynym obowiązkowym i jedynym i ostatecznym. Nie, przeciwnie, dopiero te trzy narracje zbierają się w pewną całość i to, co jest istotne, i to, co jest prawdziwe na temat Boga, na temat naszej relacji z Chrystusem, dopiero w całości, w harmonii tworzą jakiś przekaz istotny. Nikt nie absolutyzuje swojego, choć każdy, jest, każdy z tych przekazów jest objawiony. Natomiast przy całej swej różnorodności schodzą się na poziomie najgłębszym, to znaczy w pytaniu, które jest wspólne, co to wydarzenie opisywane przez nich trzech i co to wydarzenie pokazuje tak naprawdę o Bogu, o Jezusie i o relacji człowieka do Boga w Jezusie. W takim pytaniu wiara przestaje być urzeczowiona, wiara nie jest zredukowana do ideologii, do rzeczy, do wartości, tylko do tego, co jest rzeczywiście tym, czym ma być spotkaniem osobowym Boga z człowiekiem. Jak tego nie ma, to trzeba trochę krzyczeć, tak jak Koszczak, więcej tlenu. Więcej tlenu. Bardzo Państwu życzę, żebyście doświadczali świeżości życia, żeby to się rodziło z, z pytań, które są w Was i którymi będziecie zarażać ludzi, dla których bardzo często to, co mówicie, jest ich jedyną lekturą. Wszystkiego dobrego.